Siema ludzie, widzicie? Lego Star Wars, gazetka z Lego Star Wars. Jest tu dwa komiksy, dwa plakaty, stojak na broń, miecze świetlne i blastery. Prezent taki, limitowana edycja, pisze na opakowaniu, limited edition, limitowana edycja. No. Dobra, pokażę wam, co jest tutaj. Są nazwy wszystkich, co będzie nowe Star Wars 18 grudnia. No dużo tych postaci. No, tyle. W środku jest instrukcja do tego, ale teraz będziemy to składać. Dobra, już. Dobra. To pierwsze daję. Dam jeszcze na pamięć. Takie prościzna za strach. A dobra. I teraz taki fajny czerwony klocek. Mam taki też niebieski klocek. Dobra, teraz tylko jeszcze dawać tutaj, dać plastery. Fajny, duży taki blaster jest i mały. Taki mały to dużo jest w zestawach. I miecze świetlne. Dwa rodzaje mieczy świetlnych, niebieski i zielony. Dobra. No, dobra. Zestaw jest za 10 zł. Jak chcecie więcej gazetek różnych, to dajcie łapki w górę. No dobra, no to pa.